Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Będę mówić o sytuacji, jaka jest na rynku i troszkę o altcoinach i o przyszłości tego kanału. Nadaję teraz z Sajgonu, mam nadzieję, że nie jest aż tak głośno, żeby mnie nie było słychać. Jeżeli jest, to bardzo mi przykro. Mógłbym to nagrać z Airbnb, ale jest tam okropnie, nie podoba mi się, natomiast tutaj jest, są miłe okoliczności przyrody. Pomyślałem, że to będzie taki trochę inny odcinek. Jak wygląda sytuacja na rynku? No tak naprawdę albo będą wzrosty, albo będą spadki. E, Kapo, krypto Kapo cały czas mówi o tym, że są spadki, dwanaście ka od listopada, nic się nie zmienia. Natomiast plan B uważa, że nigdy już nie zejdziemy poniżej trzydziestu pięciu ka na Bitcoinie. Co uważacie? Możecie napisać w komentarzu. Nakamoto Games, czyli ten projekt, o którym wspomniałem parę odcinków temu, okazało się, że jeden słynny influencer dołożył do, dołączył do teamu i będzie advisorem tego projektu. On ma bodajże jeden przecinek cztery miliona followersów na mm, YouTubie, około dziewięćset tysięcy na mm, X, czyli na Twitterze byłym. Także myślę, że nie przeszkodzi to jakby temu projektowi. Od tego momentu, kiedy zrobiłem film, urósł prawie pięćdziesiąt procent, także całkiem nieźle. Oczywiście, słuchajcie, e, sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli urośnie nam teraz Bitcoin, no to alty będą sobie dawać radę. Natomiast jeżeli, nie daj Boże, okazałoby się, że Bitcoin spadnie, to alty mogą stracić dużo więcej. I będzie to wyglądało w ten sposób, że jeżeli Bitcoin spadnie dwadzieścia procent, to alty mogą spaść pięćdziesiąt, siedemdziesiąt procent. Szczególnie właśnie te, które zrobiły kilka, kilkanaście x. I jak to wygląda naprawdę? Bo to wygląda tak, ok, Bitcoin spadnie dwadzieścia, a jakiś alt siedemdziesiąt albo pięćdziesiąt. Ok, czyli, ale jeżeli teraz cena na Bitcoinie spadnie o dwadzieścia procent, to żeby wrócić do poziomu sprzed spadków, wystarczy tylko dwadzieścia pięć procent. Łatwo to policzyć. Jeżeli spadniemy o dwadzieścia procent od stu, to mamy cenę osiemdziesiąt. Teraz jeżeli od osiemdziesięciu wzrośnie o dwadzieścia procent, to mamy tylko dziewięćdziesiąt sześć, tak? Więc jeżeli wzrośnie o dwadzieścia pięć procent, to jest dokładnie sto procent. sto, czyli, czyli wracamy do pozycji wyjściowej. Więc dwudziestoprocentowe potencjalne spadki na Bitcoinie, jeżeli spowodowały... Natomiast jak wygląda sytuacja w przypadku pięćdziesięcioprocentowych spadków? To, to już żeby odrobić pięćdziesiąt procent, to musimy urosnąć sto procent, tak? A siedemdziesiąt procent? W przypadku, jeżeli spadniemy o siedemdziesiąt procent, to żeby cena wróciła, to musimy od-, urosnąć trzysta trzydzieści trzy procent.
I to już się robią schody. I teraz tak, każdy ten procent w dół jakby wykładniczo zwiększa ilość tych potem potencjalnych procentów do wzrostu. Także bądźcie ostrożni. Ja uważam, że nie jest głupotą realizować zyski nawet w tym momencie na, na rynku, szczególnie częściowe. Na pewno w ogóle binarne podejście takie wszystko all in, all out to, to, nie, to nie jest zwykle najlepszą strategią. Ja uważam, że częściowe realizowanie zysków nie jest złe. Oczywiście nie jest to jakby maksymalizacją zysków, chociaż może się okazać, że, że będzie dużo lepsze niż, niż trzymanie w nieskończoność. Tyle na temat altów, czyli jeżeli macie jakiś dobry zysk, ja na przykład skasowałem teraz trzydzieści procent z Nakamoto Games, już nie mogę stracić na tym projekcie, nawet jeżeli by przestał jutro istnieć. Zrobiłem tam e, kilkanaście x. E, Okej. Zapisałem sobie, tu mam ściągawkę, co mam, o czym mam mówić? Słuchajcie, mm, U B T. U B T jest w dupie troszkę, z ceną szczególnie, ale nie wynika to jakby z, z braku fundamentów na tym projekcie, czy też nic nie wydarzyło się w, w tym projekcie złego. Po prostu giełda, jedyna scentralizowana duża giełda, czy relatywnie duża giełda, na której był e, listowany Unibright, czyli Bittrex, postanowiła zamknąć swoje e, usługi i wszyscy muszą wypłacić te swoje tokeny. Dużo osób mających jakieś małe, mniejsze czy większe pozycje na Bittrexie, nie tylko w altach, nie tylko w U B T, ale też i w innych altach, prawdopodobnie zdecydowało się skeszować te alty i wypłacić w jednej transakcji stablecoiny. Bo to jest taka dosyć częsta praktyka. Sam tak robiłem często, jak miałem jakieś końcówki banderoli. Zamiast za każdego alta osobno płacić, dumpujemy to i, i wypłacamy w jednej transakcji. Spowodowało to to, co spowodowało. No jest duży zjazd na cenie U B T, natomiast fundamentalnie nic się tam nie zmieniło. Czy urośnie? Nie wiem. Ale wiem, że spadki nie są spowodowane tu jakimś, jakimś e, problemem w teamie. Także tyle na temat U B T i Nakamoto. To taki krótki update będzie. A co o mm, przyszłości kanału? Słuchajcie, zdecydowałem się na to, żeby zrobić opcję wspierania kanału. Jeżeli będziesz chciał wspierać kanał, są trzy opcje. Pierwsza opcja jest y, taka, że podobają Ci się moje filmy i po prostu chcesz, żeby y, mnie wesprzeć. Będziesz miał jakieś emotki za to, za darmo. Druga opcja będzie taka, że będzie wcześniejszy dostęp do analiz altcoinów. O dwadzieścia cztery godziny wcześniej będę wrzucał te filmy z analizami altcoin tylko dla tych osób wspierających, żeby jakby podziękować im za to, że chcą wspierać ten kanał. Nie będzie dużo tych altów, być może będą dwa miesięcznie, w zależności od tego, czy będzie coś ciekawego na rynku.
Ale będzie taka, będę starał się robić konkretną analizę, nie taką jak na Komodo Games, tylko taką dogłębną. Te filmy będą też udostępnione na kanale. Także jeżeli po prostu ci się nie śpieszy, to, to poczekaj, nie musisz nic płacić, zobaczysz ten film. I będzie jeszcze taka opcja premium dla osób, które nie mają co robić z pieniędzmi albo które bardzo chcą kontaktu ze mną. Dla tej opcji premium będę miał live'y. Znaczy, będzie to oczywiście wszystko to, za, co dla tego drugiego tiera, czyli y, wszystkie filmy będą dostępne. Wcześniej będą też te filmy z altami dostępne dwie godziny wcześniej niż dla tej drugiej grupy, czyli y, powiedzmy normalny widz bez subskrypcji będzie oglądał filmy dziś. Ci te osoby, które mają subskrypcję tam średniej, średnią będą miały dwadzieścia godzin czy dwadzieścia godzin, tak, dwadzieścia godzin wcześniej dostęp, a te osoby, które mają tą najwyższą, najwyższy tier, będą miały dwadzieścia cztery godziny wcześniej dostęp do tej analizy altcoin. Także czterogodzinny heads up i la, raz w miesiącu live ze mną, na którym będziecie mogli się pytać e, o co tylko zechcecie, ja będę odpowiadał. Będzie to taki godzinny live. Ja myślę, że to tych premium będzie kilka osób, może trzy, może dwie, także będziecie mieć cały czas, żeby ze mną pogadać. Ja będę też przedstawiał tam swoje spojrzenie na rynek, takie z pierwszej ręki i, i na żywo. Oprócz tego te osoby z tej najwyższej grupy też będą mogły dołączyć do specjalnej grupy na Telegramie, gdzie będą mogły zadawać pytania. Ja generalnie nie jestem zbyt aktywny na takich e, social network, że tak powiem, platformach. Nie lubię czatować, ale Telegram jest takim medium, gdzie mi jest najbliżej. I no, będę odpowiadać na te pytania, będę starał się tam być obecny. Założyłem tego Discorda, nie wiem czy wiecie, ale w ogóle Discord nie jest moim medium, nie jestem w stanie tego prowadzić. Natomiast na Telegramie mam kilka grup, na przykład grupę U B T nieoficjalną, jest moją, no, jestem uczestnikiem tej platformy. Także jeżeli chcesz wesprzeć ten kanał, to możesz to zrobić na kilka sposobów. Po pierwsze, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować. Po drugie, jeżeli masz życzenie, możesz e, kupić sobie opcję premium, czyli dla wspierających. I możesz też podziękować. Jest takie serduszko tam. Wrzuciłem to serduszko podziękuj e, ponad pół roku temu i nikt nie jeszcze tego serduszka nie kliknął. Nie mam pretensji o to, nigdy o to nie prosiłem, byłem po prostu ciekaw, jak dużo osób samych z siebie zdecyduje się e, dać, nie wiem, dolara czy dwa, nie pytane o nic, bez żadnych benefitów. E, okazało się, że nikt, więc e, tym optymistycznym akcentem kończę to wideo. Zapraszam Was do oglądania, lajkowania, subskrybowania, no i komentujcie, nie? Jak, jak to się, ciekaw jestem, jakim echem odbija się ta decyzja wśród mojej społeczności. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, cześć.